To jest przecież moda nowa, więc fryzurę na cebulę pielęgnować będę czule. Pewno się ucieszę, gdy ktoś też się tak uczesze.
Szły raz drogą trzy kaczuszki. Grzeczne, że aż miło. Pierwsza biała, druga czarna, a trzeciej nie było. Na spotkanie tym kaczuszkom dwie znajome wyszły. Pierwsza z krzaków, druga z sieni, trzecia prosto z Wisły. Aż tu jeszcze jedna idzie, bardzo wesolutka. Idzie sobie, podskakuje, a ta druga smutna. Siadły wszystkie na ławeczce, wtem dziewiąta krzyczy. 5 nas było, a jest 8. Kto nas wreszcie zliczy? Na to mówi jej ta trzecia. Sprawa bardzo trudna. Wyszłam pierwsza, przyszłam szósta, teraz jestem siódma. I nie mogły się doliczyć. Nic nie wyszło z tego, więc do domu, choć to kaczki, wróciły gęsiego.
Małpa w kąpieli. Rada małpa, że się śmieli, kiedy mogła udać człeka. Widząc panią raz w kąpieli, wlazła pod stół, cicho czeka. Pani wyszła, drzwi zamknęła, małpa figlarz nóż do dzieła. Wziąwszy pański czepek ranny, prześcieradło i zwierciadło, szóst do wanny. Dalej kurki kręcić żwawo w lewo, w prawo, z dołu, z góry, aż się ukrop puścił z rury. Ciepło, miło, niebo, raj. Małpa myśli, w to mi graj. Hejże, kozły, nurki, zwroty, figle, psoty, aż się wody pod nią mącą. Ale ciepła coś za wiele. Trochę nadto, ba, gorąco. Fraszka, małpa nie ciele, sobie poradzi. Skąd ukrop ciecze, tam palec wsadzi. Aj, gwałtu piecze, nie ma co czekać, trzeba uciekać. Małpa w nogi, ukrop za nią, tuż, tuż, tropy, aż pod progi. To nie żarty, parzy stopy, dalej w okno brzęk uciekła, że tylko palce popiekła. Nader szczęśliwa. Tak to zwykle małpom bywa.
Kłamczucha. Proszę pana, proszę pana. Zaszła u nas wielka zmiana. Moja starsza siostra Bronka zamieniła się w skowronka. Siedzi cały dzień na buku i powtarza.
Pomyśl tylko, co ty pleciesz, to zwyczajne kłamstwo przecież. Proszę pana, proszę pana, rzecz się stała niesłychana. Zamiast deszczu u sąsiada dziś padała... Świetnie. I w dodatku całkiem sucha. Fe, nieładnie, fe, kłamczucha. To nie wszystko, proszę pana. U stryjenki wczoraj z rana abecadło z pieca, całą pieczeń z rondla, a tymczasem na obiedzie miał być lew i dwa. To dopiero jest kłamczucha. Proszę pana, niech pan... Po południu na zabawie utonęła kaczka. Pan nie wierzy? Daję słowo. Sprowadzono straż ogniową. Przecedzono wodę sitem, a co ryb złowiono przy tym? Fe, nieładnie. Któż tak kłamie? Zaraz się poskarżę. Pięknie. Dziękuję.
A małpę w kąpieli znacie?
Kaczka dziwaczka. Nad rzeczką opodal krzaczka mieszkała kaczka dziwaczka. Lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła piesze wycieczki. Raz poszła więc do fryzjera. Poproszę o kilo sera. Tuż obok była apteka. Poproszę mleka 5 deka. Z apteki poszła do praczki kupować pocztowe znaczki. Gryzły się kaczki okropnie, a niech tę kaczkę gęś kopnie. Znosiła jaja na twardo i miała czubek z kokardą. A przy tym na przekór kaczkom czesała się wykałaczką. Kupiła raz maczku paczkę, by pisać list drobnym maczkiem. Zjadając tasiemkę starą, mówiła, że to makaron. A gdy połknęła 2 złote, mówiła, że odda potem. Martwiły się inne kaczki, co będzie z takiej dziwaczki. Aż wreszcie znalazł się kupiec. Na obiad można ją upiec. Pan kucharz kaczkę starannie piekł jak należy w brytwannie.
Lecz zdębiał obiad podając, bo z kaczki zrobił się zając. Do tego cały w buraczkach. Taka to była dziwaczka.
Jadę sobie koleją, a tu nagle przystanek. Patrzę, napis na słupie. Bańkowice mydlane. W Bańkowicach mydlanych aż się roi od baniek. Wszyscy bańki puszczają, i panowie, i panie. W cienkie słomki dmuchają, wszystkie dzieci i niańki, nic innego nie robią, tylko bańki i bańki. Siedzi dziadek na skwerku, pyka sobie z fajeczki, wylatują z fajeczki kolorowe banieczki. Stoi trębacz na wieży, dmucha w trąbkę z zapałem. Lecą bańki mydlane z trąbki razem z hejnałem. Straż pożarna pompuje wodę z miejskiej sikawki. Lecą bańki pod niebo ze strażackiej sikawki. Żaden komin w miasteczku brudnym dymem nie dymi, dymią wszystkie kominy banieczkami ślicznymi. Stoi pociąg na stacji Bańkowice Mydlane, a ja myślę, wysiądę i trę oczy zaspane. Nagle, co to? Gdzie napis? Czyżby farba odprysła? Napis się gdzieś zagubił, ja się gubię w domysłach. Bańkowice mydlane. Było miasto i prysło, więc go szukam na mapie nad Notecią, nad Wisłą. Przewodniki wyciągam i zaglądam w Skorowic. Miasto prysło jak bańka. Nie ma wcale Bańkowic.
Proszę tam dzieci widzę, które siedzą z tyłu, w ogóle nie biorą udziału. Proszę tutaj sznureczki rozdajemy do kolejnej konkurencji. A ja mam takie pytanie do dzieci, czy jest jakieś dziecko, które chciałoby sobie zaśpiewać piosenkę ze sznureczkiem tam, proszę, do pani Agnieszki. Ona wszystko wytłumaczy, wyjaśni, na czym polega konkurencja. Słyszę, słyszę, ciągle słyszę, słyszę, słyszę. Ja też! Ja też! Cicho! Dajcie coś powiedzieć, cicho. Najpierw wam powiem, na czym to polega.
Dobrze, dobrze, ściągnąłeś z ręki. Brawa, proszę. I tak to jest rozwiązywalne. Teraz oczywiście upominki, proszę tutaj ze mną. Pani Agnieszko, proszę muzykę. Oczywiście reggae, dzieci bardzo lubią reggae. No to...